Koszyki dwadzieścia cztery, Daniel Miara. Dzisiejsza prezentacja będzie poświęcona stworzeniu kodu płatności, przez który potencjalny klient będzie mógł dokonać płatności za daną usługę, za jakiś produkt, cokolwiek Państwo potrzebujecie w danej chwili. Na początek chcę zaznaczyć, że kody płatności są w pewien sposób odpowiednikiem Blika, także obojętnie która, która forma płatności będzie tworzona, wszystkie te formy płatności bazują na kodzie. Tworzymy link czy kod, znajdujemy żółty klawisz Dodaj. Po załadowaniu widzimy bardzo prosty formularz, który musimy uzupełnić. Zajmuje to właściwie kilka chwil. Pierwsze pole jest to identyfikator tej transakcji. Jest on wyłącznie dla Państwa dyspozycji, nikt go nie widzi. Możecie po prostu nazwać tutaj jakkolwiek chcecie. Posłuży to tylko dla Państwa rozeznania się w transakcjach. Adam, faktura jeden, dwa, trzy. Następne pole to oczywiście imię płatnika, jego nazwisko oraz poniżej uzupełniamy adres e-mail. Następnym polem jest notatka. Notatka posłuży do identyfikacji tej transakcji. Możecie tutaj Państwo napisać cokolwiek chcecie. Ja w tym przypadku użyję tej samej nazwy, czyli faktura jeden, dwa, trzy. Następnym krokiem jest wybranie formy płatności z dostępnych. Oczywiście bramki płatności możecie mieć Państwo wszystkie, bądź też jedną wybraną. Jeżeli będzie jedna, no to nie trzeba tutaj nic wybierać. Mamy datę. Datę wygaśnięcia kodu czy dostępu do tej formy płatności. Czyli jednym słowem, do kiedy klient ma czas na użycie tego kodu, aby zapłacić za tą fakturę. Ja wybiorę sobie koniec miesiąca, kwotę, powiedzmy będzie cztery, pięć, sześć i ostatnia funkcja to jest, czy kod ma być aktywny, czy ma być to szkic. Ja wybieram, że będzie to kod aktywny. Klikamy zapisz i na tym właściwie nasz proces stworzenia kodu się kończy. Pokrótce omówimy, co uzyskaliśmy po stworzeniu kodu. Mamy oczywiście unikalny kod płatności. Za chwilę go zaprezentuję, jak działa. Mamy podstawowe informacje, które stworzyliśmy, kwotę, datę ważności. Jak możemy udostępnić klientom ten kod lub poprosić o płatność? Mamy kilka sposobów. Pierwszy oczywiście jest to kod.
Tak samo jak w BLIK, przekazujemy klientowi kod, on wchodzi na naszą główną stronę, wprowadza kod i postępuje zgodnie z, z procedurą. Możemy kliknąć Q R kod, możemy przeciągnąć myszkę Q R kod i udostępnić ten Q R kod lub wyświetlić gdziekolwiek chcecie. Wtedy ta transakcja zostanie zrealizowana po zeskanowaniu przez telefon, przejdzie się do procesu płacenia. Mamy też wyślij. Wyślij służy po to, aby poinformować klienta na ten adres. Państwo prosicie o dokonanie płatności. Mamy też kopiuj, y, cały link płatności, czyli jeżeli skopiujemy ten link, widzimy, że on się skopiował, możemy go wkleić do naszej faktury, możemy go wkleić do maila z prośbą o płatność. Wygląda on mniej więcej w ten sposób. E, jeżeli klient przejdzie na ten link, będzie procesował, e, tą płatność koszykami dwadzieścia cztery. Następna jest to edycja, czyli możemy wejść i zmienić cokolwiek tutaj potrzebujemy, gdy po-, dokonaliśmy błędu. Również w nazwę lub też w, w tą ikonkę, dowolność. Mamy też funkcję duplikuj. Jeżeli zajdzie taka potrzeba, możemy daną formę płatności zduplikować, uzupełnić tylko dane, zmienić datę i poprosić ponownie o płatność w późniejszym czasie za inną usługę. Ułatwia to cały proces, gdyż nie trzeba uzupełniać wszystkich danych, jeżeli klient na przykład, y, dokonuje płatności cyklicznie co jakiś czas. Możemy również kod wyrzucić i zapominamy o tej transakcji. Teraz zaprezentuję, jak działa funkcjonowanie kodu. Kopiujemy kod, czyli klikamy, widzimy, że kod się skopiował. Możemy go teraz wkleić na fakturze, gdziekolwiek Państwo macie taką potrzebę. Załóżmy, klient otrzymuje kod, wchodzi na naszą stronę koszyki dwadzieścia cztery kropka p l, w dużym polu wkleja kod, realizuj i widzimy naszą transakcję. Prawda, jak szybko? Widzimy nasz pan Adam Biały, widzimy jego maila, datę oraz nasz komentarz. Widzimy oczywiście, komu płaci oraz przez jaką bramkę płatności i jaką kwotą zostanie obciążony, klikając w ten oto przycisk. Jeżeli mają Państwo jakieś pytania do mnie, jak zwykle zapraszam do sekcji komentarzy. To wszystko na dziś. Zapraszam do zapoznania się z innymi filmami na naszym kanale.